Cześć, tu Willy Agent, oglądacie Red Carpet. Dzisiaj w Teatrze Relax spektakl Pikantni obchodzi wielki jubileusz. Zagrają dzisiaj pięćsetny spektakl, a pikantne tajemnice pikantnych poznacie już dzisiaj w moim programie. Także zapraszam do poznania polskich gwiazd. Jakie pikantne zmiany?
On jest cudowny, nie?
<laughs> Ja muszę, jak kura łapą po polsku, zobacz.
No.
Jak wytłumaczyć dzieciom, o czym jest ta sztuka?
To jest taki spektakl, na który, kochane dzieci, będziecie musiały poczekać jeszcze przez parę lat. Nie wszystko jest dla dzieci, niektóre spektakle są dla dorosłych.
Jakie pikantne zmiany zeszły na scenie przez te wszystkie występy? Bo ty jesteś od początku.
Oj, dużo.
<laughs> Jest z nami też Basia.
Same pikantne.
O Jezu, ja jeszcze czuję jak w tym spektaklu. <laughs>
A Jezu, ale ty założyłeś papryczkę na
Bo to jest... Bo...
No bo pikantna
dzisiejszą okazję.
No tak, no przecież błagam cię.
jest dzisiaj premiera.
Super. Ale fajnie.
E...
Tak, bo my razem gramy w tym spektaklu.
Dobra, to dokończcie, a ja zaraz...
No. <laughs>
No mogę powiedzieć, jak, jak wyglądają chyba fantazje seksualne Mikołaja Roznerskiego, bo to on wymyślił część rzeczy, które są na scenie i zostały. Jego już nie ma, a koledzy dalej dostają w twarz. <laughs> Także proszę, uważaj na kolejne pytania, zastanów się, co będziesz mówić. Mam doświadczenie. <laughs>
Dobra. Czy masz swój ulubiony pikantny moment ze spektaklu?
O Jezu, jest kilka, to znaczy bardzo lubię moment, kiedy Alex w pewnej chwili mówi o mrożonym indyku. Nie wiem, czy kojarzycie taką scenę z Przyjaciół, jak bodajże Joey sobie nałożył indyka na głowę i ja za każdym razem, jak on to mówi ze sceny, mam obraz po prostu Joey'ego z indykiem na głowie i się <laughs> zastanawiam, czy dokładnie to tak samo nie, nie powinien w tym momencie Michał wyglądać, więc, więc sobie go tak obrazuję. I to jest chyba jeden z takich momentów, który bardzo lubię.
Kogo ty najbardziej lubisz grać ze swoich trzech postaci, które grasz na scenach Polski?
Każdą, każdą kocham za coś innego. Pikantnych za to, że energiczna, sensualna, seksowna, zdecydowana i drapieżna postać. Cindy za to, że jest trochę taką pogubioną kobietą, która nagle została przyłapana na romansie i na tym, że ma kochanka i po prostu ojej, ojej, co to teraz będzie, trzeba go gdzieś schować.
bo to jest farsa, Przygoda z ogrodnikiem. W O mało co z kolei kreuje postać żony, która próbuje się dowiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło i dlaczego mężowie znikają. Każdą kocham i przyznam szczerze, że chociaż bardzo dużo rzeczywiście pracuję, to chyba nie umiałabym z żadnej zrezygnować. Zagraliśmy pięćset spektakli pikantnych i um, ponad trzysta Ogrodnika.
trzysta Ogrodnika, razem osiemset, a już ponad, tak, już ponad.
Ze dwieście już o mało co. A teraz się szykujemy do kolejnego spektaklu i szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie kogoś innego na moim miejscu. <laughs>
No trudno, ja też nie wyobrażam.
No trudno. Sorry.
<laughs> Musisz mi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Jestem aktorem, może nie gwiazdą, wiesz?
Aktory też są gwiazdami.
Gwiazdy są na niebie, wiesz? Ja się czuję jako, się czuję jak aktor, więc jakby nie, nie chcę tutaj jakby...
Spadłeś. Z tego co wiem, tutaj grasz od początku.
Tak, tak, ja za nią jakby jesteśmy bez ruszenia jakby od początku, no.
Nie można was zamienić.
Tak, absolutnie, nie.
Nie mogą was zamienić i nie chcą pewnie. Bo nie ma po co.
My też nie, my też nie chcemy.
A powiedz mi, gdyby ten spektakl na przykład um, dostał kontynuacji, to jak myślisz, co by z twoim bohaterem mogłoby tam się dziać?
O matko, dobre pytanie. Myślę, że już nie miałby na pewno Alex pomysłów takich, żeby urozmaicać związek. Myślę, że jakby było to takie żyćko nudne. Tak mi się wydaje, ale
Jak wytłumaczyć dzieciom, o co tu chodzi w tej sztuce?
dzieciom o życiu, <laughs> śmierci, przemianie.
Dzieciom.
Nie, nie żartuję oczywiście. Wiesz co, no o czym jest? No o swingersach, o, o zabawach w związku, urozmaicaniu sobie związku.
Czy nie owijać bawełny, tak?
No nie, no, no co, no. I tak nie przyjdą dzieci, bo jest od osiemnastego roku życia, więc tak nie wejdą, nie zobaczą, no.
Czy masz swój ulubiony, pikantny moment w tym spektaklu?
Na samym końcu za nią przy stole, jak już wszystko wychodzi, patrzymy się w publiczność. Bardzo lubię ten moment, tak, tak cisza w ogóle. To, to bardzo lubię. Nie jest to pikantne, ale no bardzo lubię ten moment. A ty jaki moment najbardziej lubisz?
Mój ulubiony pewnie ten, jak ty to robisz. O tak, ja, ja nie potrafię żyć.
A ile razy już widziałeś?
Sześć?
O matko, naprawdę?
Tak, ja kocham ten spektakl, to jest jeden z moich ulubionych i ja zawsze tak się śmieję, że widzowie się śmieją ze mnie, jak ja się śmieję.
O Boże, to nawet... A to super. Ojej, to nie wiedziałem, to świetnie.
W ogóle po, po raz pierwszy w życiu gwiazda stała w kolejce do mnie, a nie ja, a nie ja do gwiazdy.
No widzisz, no bo ja cię tutaj poniekąd zaprosiłam. <laughs> Więc rzeczywiście czekałam cierpliwie.
Także to jest słodkie.
<laughs>
Czy ty masz jakiś pikantny sekret, który możesz mi opowiedzieć?
Pikantny sekret? Nie wiem.
Dobra, powiedz mi, te majtki, które gdzieś to z ciebie tam zlatali na tej scenie.
Czy zostaję bez majtek po prostu na scenie, to cię interesuje? <laughs> Nie, to mam tam takie, rozumiesz, które mnie chronią jeszcze.
<laughs> Dobrze. Okej, pikantny sekret od Basi mamy.
To jest pikantny sekret.
Czy jest możliwa kontynuacja tej historii? Jak ty myślisz? I co by czekało na przykład twoją bohaterkę?
Tej historii? Czy na pewno nie byłaby z Krzysztofem, bo Krzysztof okazało się, że po prostu dla niego są tylko pieniądze najważniejsze. Czekaj, bo ja zdradzam trochę koniec spektaklu, jak ktoś jeszcze nie widział, to... Poza tym ja mam dziesięć spektakli różnych, więc chyba bym nie zmieściła się już, wiesz?
No właśnie, a ja byłem tylko na jednym. Czy naprawdę?
Ja gram, słuchaj, tak, w Warszawie, na miejscu stacjonarnie, gram w dwóch spektaklach Teatru Szóste Piętro, Zagraj to jeszcze raz, Miłość w Saybrook. Gram w Teatrze Komedia, monodram muzyczny Kalina nie chce spać, a teraz robimy nową sztukę, premiera będzie trzeciego stycznia, Karnawał Warszawski, będzie fajnie. W Krakowie gram dwa, musical Chicago i jeszcze taki spektakl na dwie osoby do dwóch razy sztuka. No i mam jeszcze cztery spektakle objazdowe, to jest właśnie Pikantni, które już gramy osiem lat. O mało co gram Porwanie. I jeszcze superprodukcje od czasu do czasu, dość rzadko to gram. Także dużo mam tego i powiem ci, że ja i tak dobrze, że mam zmienniczki w spektaklach, bo jakoś tak to układam, <laughs> żeby żyć, żeby mieć te weekendy rzeczywiście zajęte, mam zajęte, ale żeby nie zwariować, no.
Żeby żyć. A jak ty umieszczasz sobie w głowie tyle tekstu? Każda ma inny charakter, inny w ogóle inną historię, inną fabułę.
No wiesz, po to są właśnie próby, które trwają tam miesiąc, dwa, czasami trzy, żeby to wszystko, żeby to wszystko weszło w ciało, w, w mózg, w umysł, żeby zapamiętać, bo to jest tak, że jak się wychodzi na scenę, to nawet to już też ciało pamięta, wiesz?
Ale tyle spektakli.
I tak to wszystko się razem zgrywa.
A było coś takiego, że tak się nie zorientowałaś, w którym spektaklu teraz grasz?
<laughs> Nie, nie było tak. <laughs> Tak, ale mam, mam takie jedno zdanie, które zaczyna się od tych samych słów w dwóch spektaklach. I miałam tak raz, że zaczęłam mówić te słowa i już chciałam powiedzieć z tego drugiego spektaklu, dokończyć, nagle miałam tak, ojej, nie, nie, nie. <laughs>
A pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Pamiętam. Znaczy, pytasz o taką poważną, czy o taką, co pierwszego miałam chłopaka, co wstydziłam się z nim chodzić za rękę?
Tak, dokładnie, o taką pytam.
Przyszedł do mnie pod moją klasę z grupką kolegów i poprosili mnie, żebym wyszła przed, przed klasę, no więc ja wyszłam i on powiedział, cześć, będziesz ze mną chodzić? I ja powiedziałam tak. <laughs> I tyle. I, i, i chodziliśmy ze sobą tak, że widzieliśmy się z, z, odle- z odległych klas, tylko czasem mm, on podchodził, to coś tam pogadaliśmy ze sobą i ja się wstydziłam i uciekałam.
I tak lekko to było?
E, nie chciałam z nim chodzić za rękę, natomiast to trwało rok, bo myśmy tak chodzili, ja mu powiedziałam w końcu, nie, wiesz co, ja z tobą zrywam. I potem znowu mnie prosił o chodzenie i to było tak sześć razy, to już ten piąty, szósty raz, jak chodziliśmy ze sobą, no to już nie wstydziłam się chodzić z nim za rękę i nawet y, nauczył mnie całować.
Taką...
Pozdrawiam cię, Kacper! <laughs>
E, zróbmy taką tradycję, że ty jednak będziesz mi te dowcipy opowiadała <laughs> na każdym końcu naszych, naszych wywiadów.
Co robi y, blondynka z nosem w trawie? Pasie kozy.
Jestem Willy w ogóle.
Cześć, Maurycy.
Dlaczego jesteś gwiazdą w Polsce?
Dlaczego jestem gwiazdą? Ja nie, nie wiem, czy jestem gwiazdą w Polsce, nie mnie to oceniać, natomiast jeśli miałbym odpowiedzieć dlaczego, no to pewnie dlatego, że wykonuję zawód aktora.
Zawsze byłeś aktorem, czy miałeś jakieś inne zawody też w życiu?
Nie, nie miałem. To znaczy byłem kelnerem na studiach, bo musiałem sobie zarobić na drobne studenckie wydatki, natomiast poza aktorstwem nie wykonywałem żadnego innego zawodu, bo prawda jest taka, że nic innego nie umiem. A nawet jeżeli komuś się wydaje, że ja coś umiem, to nauczyłem się tylko pokazywać, że to umiem, bo jestem aktorem, także lekarzem na przykład wcale nie jestem.
Gdzie jeszcze można ciebie zobaczyć? W jakichś spektaklach, w jakichś serialach?
No przede wszystkim można mnie zobaczyć w M jak miłość, ale to pewnie paru Polaków wie, tam parę milionów właściwie. W Polsce w spektaklu Pikantni, na który serdecznie zapraszam, bo mam wielką nadzieję, że, że uda się nam zagrać kolejne pięćset spektakli.
A twój dzisiaj był który, czy ty nie liczysz?
Nie, ja nie liczę. Ciężko by się było w tym połapać, natomiast na pewno nie zagrałem pięciuset, bo, bo wcześniej te role grali koledzy Mikołaj Krawczyk i Mikołaj Roznerski, ale no jakby ich zobowiązania zawodowe spowodowały, że ups, no niestety ja musiałem ich zastąpić, no i teraz tylko ja występuję jako Krzysztof, co sprawia mi dużo radości.
Jaki jest twój ulubiony moment w Pikantnych?
Mój ulubiony moment w Pikantnych, myślę, że ulubiony moment każdego aktora to jest jak mu biją brawo, bo my jesteśmy próżnymi ludźmi, dlatego wybraliśmy ten zawód.
Gdybyś miał coś zmienić w Pikantnych, to co by to było?
Zmieniłbym po prostu kalendarz naszych wyjazdów i podwoił ich ilość. To jest właściwie jedyne, co zamieniłbym w tym spektaklu.
Czyli nie dwa spektakle dziennie, a cztery.
Nie, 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 na pewno nie. Nie pięć spektakli, nie pięć dni w miesiącu, a dziesięć dni w miesiącu, ale broń Boże nie więcej niż dwa dziennie.
Opowiedz mi e, swój pikantny sekret.
Grzebie po śmietnikach.
Ja wiem.
Chciałeś, masz.
A ja wiem dlaczego, bo Ania szykuje nową sztukę <laughs> i szuka stare rzeczy.
A ja też wiem dlaczego. To prawda. Ale słuchajcie, to, to jest jakaś, taki, to jest jakaś szajba po prostu, naprawdę. To znaczy um, ostatnio wyciągnęłam ze śmietnika kanapę. Okazało się, że była cała w pluskwach. Więc przyjechała, wyciągnęłam, tak, wyciągnęłam ją prawie ze śmietnika.
O Jezu.
E, wydawało mi się, że taka jestem, wiesz, dobra, bo, bo tak recycling, nie? I że ta kanapa się znowu przyda. Po czym wydałam na ciężkie pieniądze na to, żeby wszystkie meble, bo musiałam od razu wszystkie meble zlać ciężką chemią, żeby je ratować.
Więc są już wyczyszczone. Potem dostałam informację, że przy śmietniku na takiej i takiej ulicy stoją dwa piękne dywany wyłożone. No po dziesięciu minutach mój człowiek był już na miejscu i po prostu z odzysku mamy też dywany. Także da się, da się. Jestem przy nadziei. To znaczy mam spektakl Nadzieja. Chodzę i opowiadam, że jestem przy nadziei, bo to jest spektakl rodzinny, to jest komedia zupełnie inna niż Pikantni, ponieważ tam nie ma przeklinania, tam jest spektakl o rodzinie i o tym, jak to można się pośmiać z własnej mamy, z własnej teściowej, ale można także je zabrać ze sobą spokojnie, bo tak jak powiedziałam, tam jest troszeczkę inny przebieg i to jest spektakl, gdzie wiek tego widza, który jest dopuszczony, jest bardzo szeroki. Tak naprawdę od momentu, kiedy ktoś już chce przyjść do teatru, do setki i ponad. Jest jeszcze jedna piękna historia, zdradzę ci. Dałam ogłoszenie w internecie, poszukiwałam do spektaklu Nadzieja sukni panny młodej. No i zadzwoniła do mnie, znaczy zadzwoniła, dała mi znać przez Instagram dziewczyna, która napisała, że właśnie się dowiedziała, że jej dwudziestoletnie małżeństwo poszło się kochać. Jej dwudziestoletni, że tak powiem, małżonek właśnie się dowiedziała, że właśnie ją zdradza. No i postanowiła się pozbyć wszystkich pamiątek po tym mężu, w związku z czym suknia ślubna poszła również w odstawkę. Przyjechała do mnie. Natomiast okazało się, że niestety ona nie do końca, że tak powiem, spełniała te nasze oczekiwania, <laughs> ale wtedy zadzwoniła moja mama, która powiedziała, że ma zachowaną jeszcze swoją suknię ślubną, uwaga, która to suknia ślubna była szyta przez moją babcię dla mojej mamy, a moja babcia, nie wypominając kobiecie lat, ma dziewięćdziesiąt pięć, jeśli się nie mylę, czy jakoś tak. I jak zadzwoniłam do swojej babci, to moja babcia się bardzo tym wzruszyła i po pierwsze powiedziała, że pamięta, że moja mama przepięknie wyglądała na ślubie, a po drugie powiedziała, że cieszy się, że kawałek jej pracy będzie ze mną na scenie. I to jest strasznie miłe, bo chyba wygląda na to, że jestem poślubiona pracy i po prostu <laughs> moja mama się w pewnym momencie poddała i swoją suknię ślubną oddała do mnie, do kostiumów. Do zobaczenia, będziemy grać kiedyś tysięczny.
Dzięki. Kochani, ja osobiście bardzo lubię i polecam tę sztukę. A z wami widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!